Grafika festiwalowa z napisem Możesz. Filmy z różnych wydarzeń. Spacer po Muranowie. Tłumaczka miga. Obok przewodnik. W tle mural. Zbliżenie na twarz Einsteina. Spotkanie z indyjskim tańcem. Zbliżenie na tancerkę. Granatowe tło. Napis Kultura dostępna dla każdego na żywo i online. czterdzieści cztery instytucje i organizacje w Warszawie. siedemnaście instytucji i organizacji z piętnastu innych miast. Na tle oświetlonego Pałacu Kultury i Nauki ludzie z tabliczkami z napisami Możesz pójść do teatru, kina, muzeum. Teatr Ochoty. Wielokulturowa i wielojęzyczna biblioteka. Ludzie siedzą parami, rozmawiają, w tle logo i baner festiwalu. Muzeum Marii Skłodowskiej-Curie. Przy stoliku osoby w maseczkach. Rozmawiają. Osoba niewidoma dotyka eksponatu. Napis siedemdziesiąt siedem wydarzeń w muzeach i galeriach. W muzeum trwa oprowadzanie po ekspozycji. Kawiarnia OCHO. Spotkanie z Tomaszem Kotem i Marleną Gabryszewską. Napis osiemnaście seansów i spotkań wokół kina. Wielokulturowe spotkanie w OCHO z Mamadou. Zbliżenie na tłumaczkę języka migowego. Na Mamadou. Na piktogram z pętlą indukcyjną. Granatowe tło. Napis trzy tysiące siedemset dwunastu uczestników i uczestniczek z całej Polski. Spotkanie w OCHO z tiktokerami Mikołajem i Moniką. Monika unosi tabliczkę z napisem Możesz. Dokoła ludzie. Spotkanie Nowa Dostępność. Teatr Ochoty. Na tle świecącego napisu Możesz siedzą prelegenci. Rozmawiają. Opole. Narodowe Centrum Polskiej Piosenki. Na scenie Ania Robert otwierają koncert. Obok Alicja, tłumaczka. Koncert Grubsona. Obok artysty tłumaczki języka migowego. Poruszają się rytmicznie, tłumaczą. Scena rozjaśnia się kolorowymi światłami. Przed sceną niewielka publiczność. Ania z tabliczką Możesz. Napis koncert online z tłumaczeniem P J M. Tłumaczki Grubson, Jarecki i D J B R K machają ze sceny. Kołyszą się. Grubson trzyma tabliczkę z napisem Możesz. Teatr Ochoty. Spektakl Solaris. Napis czterdzieści jeden wydarzeń teatralnych. Zbliżenie na aktorów. Na dłonie tłumaczki języka migowego. Słoneczny dzień. Przy zachęcie Narodowej Galerii Sztuki mural Ucz od nowa i spotkanie z Mariuszem Liblem. Libel rozmawia z grupą. Wśród nich Monika, brunetka z białą laską. Monika dotyka wypukłego druku z muralem. Przy prostej tęczy siedzi na leżakach ta sama grupa. Spacer rowerowy. Przewodnik Witek z grupą. Opowiada. Napis Spacer i rozmowy o języku miasta. Grupa rusza na rowerach. W parku. W budynku ta sama rowerowa wycieczka. Na scenie Grubson i cztery tłumaczki. Migają Ty możesz. Na białym tle logotypy organizatorów festiwalu.